W związku ze zbliżającymi się wyborami chyba czas przypomnieć wszystkim mężczyznom, że niektóre kwestie dotyczą nas wszystkich, niezależnie jakie poglądy polityczne wyznajemy. Bo zwróćcie uwagę, co oferuje się kobietom w nadchodzących wyborach.
Ochrona kobiet jest absolutnym priorytetem lewicy. Jeżeli jesteśmy też przy ochronie kobiet, zmiana definicji przestępstwa zgwałcenia. To nie może już być tak, że ofiara musi udowadniać, że się broniła, że krzyczała, że musi jakichś świadków na to powoływać, że powiedziała w taki sposób nie, że to wszyscy o tym słyszeli. Gwałty odbywają się naprawdę bardzo często i to musimy z tym skończyć. Musi być zmiana przestępstwa gwałcenia i natychmiastowe alimenty. Nie zdążyłam się wyrobić ze wszystkim.
Bardzo dziękuję.
Natychmiastowe alimenty to jest trzecia z
I albo panowie zaczniemy zwracać uwagę na pewne kwestie, albo któregoś dnia obudzicie się w świecie, gdzie wyjdziecie rano po bułki i spojrzycie na konta, a tu już zajęcie komornicze za alimenty w momencie, kiedy wyszliście po bułki. Plus do zestawu standardowego oskarżeń przy trudnym rozwodzie, że była przemoc psychiczna i ekonomiczna, dojdzie jeszcze oskarżenie o przestępstwo, jakby to ładnie powiedzieć, żeby algorytmy nie zdjęły wymuszonej kopulacji.